Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiaj temat dość ciekawy, a między innymi nagrywam też ten film w odpowiedzi do, na pytanie jednego z widzów, czy podlewać rododendrony w zimie. Jeśli ten film jest dla Ciebie interesujący, to pozostań na kanale, zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i do obserwacji kanału. A teraz do tematu, czy należy podlewać rododendrony zimą? I odpowiedź może wiele osób zdziwić, ponieważ należy je podlewać jak najbardziej w odpowiednich dawkach, w odpowiednich terminach. Podlewanie jest bardzo ważne dla prawidłowego e, zabezpieczenia rośliny przed suszą fizjologiczną, czyli po prostu, że roślina nam usycha. Jest to spowodowane tym, że spójrzcie, liście w rododendronach cały czas są zielone. I z racji tego, że te liście są przez cały rok na roślinie, woda również z nich odparowuje przez cały rok. <clears throat> Dzisiaj było w nocy lekki przymrozek, to spójrzcie, na liściach jest rosa, ale normalnie, gdy temperatura jest dodatnia, rododendrony tracą wodę zmagazynowaną w korzeniach, w łodygach, która no, w, po, w naturalny sposób odparowuje po prostu z gleby, z, z, z roślin. I tak, kiedy podlewać i kiedy nie podlewać? Ogólnie są trzy takie, trzy takie główne terminy, kiedy nie podlewać rododendronów, i to jest w czasie silnych mrozów, ponieważ polejemy po liściach, woda na liściu zamarznie, czy też przy bryle korzeniowej obmarznie i uszkodzi nam tą bryłę korzeniową. Po deszczu, żeby tym rododendronom nie dostarczyć za dużej ilości znowu wody, ponieważ rododendron pomimo tego, że lubi wilgotne podłoże, lubi mieć dużo wody, ale nie lubi mieć za dużo. Za duża dawka wody również uszkadza system korzeniowy, prowadzi do jego gnicia i zniszczenia. Oraz nie podlewamy, gdy pada, pada śnieg. Jest to, mam nadzieję, że zrozumiałe, dlaczego w śniegi też nie podlewamy. Śnieg to też jest woda, tylko w innym stanie skupienia, w innej formie, bo stany skupienia to są trzy, ciekła, ciekły gaz i stały, ale nie podlewamy, gdy padają śniegi. Wiadomo, przyjdzie podwyż-, wyższa temperatura i ten śnieg zacznie topnieć, dostarczy odpowiednią ilość wody, wilgoci do rośliny.
Tu jeszcze taka jedna uwaga, że podlewamy rododendrony w czasie odwilży, czyli mieliśmy tydzień przymrozków, jest temperatura lekko na plusie, więc możemy wtedy rododendrony zasilić. Co, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to to, że w chwili, gdy przejdą dość mocne mrozy i nie będzie ziemia jeszcze rozmarznięta, możemy dostarczyć wodę rododendronom przez oprysk liści, ale stworzymy taką oto rosę, ale ten zabieg możemy wykonać tylko, kiedy nie będzie przymrozków. Jeśli będzie przymrozek, możemy od razu uszkodzić liście i zniszczyć swoją, e, <coughs> zniszczyć swoją roślinę. Co do samego podlewania, to najlepszym, no, na Messengerze wiadomości przychodzą, bo internet jest włączony w telefonie. E, co do samego podlewania, nie podlewamy przy samym korzeniu. Robimy rowek dookoła, w który wlewamy wodę. On sobie spokojnie, ta woda wsiąka, rododendron sobie ją bez problemu pobiera. E, I teraz ile wody można podlewać? Ogólnie jest kilka szkół. Niektórzy podlewają po wiadro na roślinę. Moim zdaniem jest to za dużo. Ja podlewam maksymalnie pół wiadra, takie, czyli pie-, około pięciu litrów. E, <coughs> I samo podlewanie zależy, e, czy rododendrony ściółkowaliśmy, czy podlewaliśmy jesienią i czy są osłonięte agrowłókniną. Tak jak u mnie, widzicie, no ta agrowłóknina, ściółka jest lekko zde-, zniszczona, bo był wykonywany taras, <clears throat> ale, ale ogólnym takim wyznacznikiem, yy, bo i to będzie taka uniwersalna porada do roślin osłoniętych i nieosłoniętych, żeby patrzeć na liście, jak one są, są już oklapłe, obwieszają się na krzewie. Gdy już tak zaczynają wisieć wszystkie do dołu, wtedy można pomyśleć o podlaniu. Należy pamiętać, że rododendron również tak liście ma takie oklapłe, obwiędłe przy wysokich mrozach, więc nie należy, należy zwrócić uwagę, że przy mrozach też są takie ob-, podwiędłe, ale jak nie ma przez kilka dni przymrozków, a liście zaczynają się tak opadać, wtedy należy podlać. To jest jasny sygnał, że roślinie zaczyna brakować wody. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.